Hej mordki, witam ponownie na moim kanale, jestem Klaua. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, to serdecznie zapraszam do subskrypcji tu na dole. Zapraszam też na mojego Instagrama, jeśli jeszcze tam nie jesteście, bo tam mnie jest najwięcej. Dzisiaj filmik, który normalnie pojawia się w grudniu albo na początku stycznia, natomiast życie się potoczyło. Jeśli chcecie wiedzieć co, jak i dlaczego, to tutaj zostawię filmik, w którym trochę to tłumaczę. Natomiast dzisiaj pokażę Wam, co dostałam na święta i na urodziny. Nie są to wszystkie moje prezenty, natomiast pokażę Wam to, co dostałam. Jeśli chcecie zobaczyć, co dostałam, już chyba szósty rok, rok z rzędu. I mamy teraz wszyscy nadzieję, że w przyszłym roku będę to nagrywać należycie z domu, z Julisią i w grudniu. Manifesty. Zacznę od prezentów na urodziny, bo one są na wierzchu. Dostałam, słuchajcie, mega paczkę od mojego wujka i jego dziewczyny Martusi. Jeśli oglądacie, to bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję. Moja ulubiona rzecz z tego wszystkiego. Podoba mi się wszystko, co dostałam. Jestem bardzo wdzięczna za wszystko, ale... Ale zapomniałam jednej rzeczy, as always. Nie wiem, czy to jest wszystko, ponieważ <laughs> trochę czasu minęło, ok? Like, jakby deal with it. Natomiast zacznę może od jednego z moich ulubionych prezentów, który widzieliście we vlogmasie, ale to nie mogę go tu zabraknąć. Od mojej Karinki i od Ani dostałam yy, w prezencie kilka rzeczy. Karinka yy, kupiła mi piękny yy, pierścionek z takim małym krzyżem tutaj. Bardzo się boję go nosić do pracy, więc go nie noszę do pracy, bo on jest z koralików, jest za delikatny, ale jest przepiękny i pasuje mi idealnie na kciuka, a jak wiecie, ja uwielbiam pierścionki na kciuku. Od Ani dostałam świeczkę z Gredek i ona jest naturalną świecą sojową, kokos i bawełna. I uuu, Jezus, słuchajcie, to pachnie jak Raffaello pomieszane z bawełną. Hit. E, Więc to dostałam od dziewczyn. No i głównym prezentem od Kariny był przepiękny album, który już widzieliście. Podlinkuję profil Ani na fejsie i na Instagramie na dole, ponieważ ta dziewczyna zasługuje na milion więcej obserwujących niż ma. No, to jest najpiękniejsze. To taki, wiecie, joke miał być, bo Ani Instagram to jest najpiękniej. <laughs> Więc tak, to jest album ze zdjęciami z Harry'ego Pottera. Przepiękny, cudowny. Ja jeszcze nie zaczęłam wklejać do niego zdjęć, natomiast na pewno, na pewno to zrobię, tylko nie mogę się zdecydować, czy chcę, żeby to był album ze zdjęciami z poprzednich lat, czy chcę, żeby to był album ze zdjęciami z tego roku. Muszę jeszcze to przemyśleć. Dajcie mi znać, co wy byście zrobili. Czy zrobilibyście ten album takim albumem z przeszłych lat, czy raczej z nadchodzących? Bo ja, kurczę, nie wiem, nie wiem. Nie mogę się zdecydować. E, więc tak, to dostałam od moich dziewczyn. Jeśli dostałam coś jeszcze, a tego nie pokazałam, to bardzo, bardzo przepraszam. Wydaje mi się, że to było wszystko natomiast. E, później od Martusi i od Wojtka dostałam e, taką kosmetyczkę.
która jest idealna, bo służy mi jako piórnik, ale też będzie świetna na jakieś podróże na pędzle. Ona jest z firmy Glove. No przepiękna, jestem zakochana. Kolejna moja ulubiona rzecz, zaraz po tym, po tym, tym, to jest, słuchajcie, polar, który Marta znalazła mi w lumpeksie. I jak ona mi wysłała zdjęcie tego polaru, to ja nie wierzyłam, po prostu nie wierzyłam. Ja wiem, że to nie będzie um, everyone's cup of tea. Ja już go pokazywałam na Instagramie i kilka osób z was napisało mi, że O M G, co ty, co ty masz na sobie, a kilka osób mi napisało, ale czad, ja jestem w tej drugiej grupie i to jest, słuchajcie, polar. Taki oldschoolowy z firmy Rodeo, więc ma tutaj napis Rodeo i no wygląda on w ten sposób. Ja, słuchajcie, jeśli mnie oglądacie, to wiecie, że ja uwielbiam wszelakie takie rzeczy i to jest po prostu mój hit, to jest e, mój nowy ulubiony polar, znaczy nie mam chyba polarów, <laughs> ale to jest moja ulubiona rzecz w szafie. Naprawdę, ja po prostu jestem zakochana, cały czas w nim teraz chodzę. No i jak już jesteśmy przy takich menelskich klimatach, dostałam kolejny ortalion. Ortalion. Patrzcie na to. On jest taki czterokolorowy, ma kieszenie, ma długi rękaw, ma kaptur, nie wpuszcza deszczu, jest cudowny, duży, kolorowy i to już jest mój trzeci. Moja ortalionowa kolekcja rośnie. Kocham ortalion. I kolejną rzeczą też znalezioną w second handzie było coś, co ja po prostu zapiszczałam. To jest koszula. Jak wiecie, ja uwielbiam koszulę. Um, największą miłością są moje koszule w kratę, natomiast dostałam koszulę, słuchajcie, sztruksową. Burgundową. I mean, what? Boże, ona jest olbrzymia, może robić za kurtkę, może robić za koszulę, może robić za sukienkę. Czad, czad i jeszcze raz czad. No i takim głównym prezentem urodzinowym faktycznym, em, chociaż dla mnie, jakbym dostała tylko te rzeczy z lumpa, to dla mnie byłoby miodzio. Ja uważam, że powinniśmy normalizować dawanie sobie rzeczy wzajemnie, które nie są koniecznie nowe z metką, bo to nie zawsze oznacza najlepsze prezenty. Moja rodzina i moi przyjaciele wiedzą, że <laughs> dla mnie nie ma problemu, że ja dostanę coś na przykład z charity shopu albo z lumpeksu. Wolę, jak ktoś zobaczy coś i zrobi coś, kupi coś specjalnie dla mnie. Dla mnie się liczy to, że w ogóle ktoś o mnie pomyślał. Ja jestem naprawdę najłatwiejszą osobą, jeśli chodzi o robienie prezentów i to wam powiedzą wszyscy. Ze mną nigdy nie ma problemów. Natomiast dostałam też przepiękną kurtkę, taką właśnie ala koszula, bo Martusia z Wojtkiem wiedzą, że ja po prostu kocham koszulę i ta jest z H M u. Ogromna, przepiękna i też można ją zarzucać na koszulkę jako taką bluzokurtkę. Można ją nosić centralnie jako kurtkę. Ma przepiękny kolor, super materiał i jestem zakochana i nie wierzę, że wcześniej miałam kurtko koszuli. Dostałam zestaw Solid Deliciously Spiced Shampoo and Conditioner Bar. Niestety rozwaliłam opakowanie Rozwaliłam, nie dość, że tutaj urąbałam, to jeszcze rozwaliłam opakowanie od szamponu. Natomiast ja to zużyję zanim gdziekolwiek um, pojadę, także e, no, nieważne, ale normalnie ono się nie otwiera, tylko się trzyma. Zobaczcie, jakie to jest wszystko piękne. Pachnie też przepięknie. Na pewno dam wam znać, jak się sprawdza, bo ja jestem bardzo zaciekawiona. A teraz czas na przerwę na herbatkę. Dobra. I jak już o herbatkach mowa, to dostałam też jedną z moich ulubionych herbat. To jest Dilmah Mango and Strawberry, tylko że to jest ta seria robiona do restauracji. Moim zdaniem herbaty Dilmah te robione do restauracji to są jedyne warte uwagi i ja wiem, że sporo marek tak właśnie ma, że jakość, jeśli chodzi o herbaty te robione do restauracji i te, które kupuje się w sklepie, jest różna, dlatego jest faktycznie różnica, jeśli idziecie do herbaciarni i tak dalej. Ta oraz zielona właśnie z Dilmah, ale do restauracji to są moje ulubione. Powiedziałam Marcie, że jak przyjadę do Polski, to e, zamówię od niej taką ogromną e, pakę zielonej herbaty, bo ja powiem wam, jestem tak przyzwyczajona do tej zielonej herbaty. To jest jedyna pakowana herbata zielona, która mi smakuje, reszta to są tylko takiej dobrej jakości sypane. Teraz będę wam pokazywać tak, wiecie, trochę tu, trochę tam, bo mam to wszystko po prostu poukładane. Kolejną herbatkę, którą dostałam od Pam, stała mniej niż połowa i to jest firma Clipper. Ja bardzo lubię tą firmę, to jest Orange and Lemon Infusion Bag. Bardzo przyjemna, mega mi smakuje, także dostałam od Pamci coś takiego. Dostałam od Pam też, akurat mam tutaj na wierzchu przepiękny, jamniczkowy, świąteczny kubeczek. U, czekajcie. I tutaj jest napisane Dash hunt through the snow. Także jak oglądaliście Vlogmasa, to widzieliście, co od Pam dostałam, natomiast uch, mam taki kubeczek z Rikusiem od Pam z tej samej firmy, to jest Portobello by Inspire Bone China Design in England. Chcę sobie kupić od nich jakiś kubek taki nieświąteczny, bo jedyne trzy kubki, które od nich mam, wszystkie są świąteczne, natomiast uwielbiam je, to jest też mój ulubiony rozmiar kubka, ja uwielbiam takie duże kubki. Jamniczkowy, świąteczny kubek. Całościowo, co dostałam od mamy i od Maćka na urodziny. E, zamówiłam sobie to i wydaje mi się, że zamówiłam sobie od nich coś jeszcze, ale nie pamiętam. Ogólnie dostałam od mamy i od Maćka kasę na urodziny. E, natomiast kupiłam sobie taki ogromny plastikowy e, bidon, jak moja głowa. Chciałam właśnie plastikowy, taki duży do ćwiczeń, żeby móc sobie nalać ogromną ilość wody z uchwytem. Zabieram go też, już go kilka razy używałam, zabrałam go też na spacery, jak było w miarę ciepło i naprawdę fajnie się sprawdzał, kosztował grosze. I wydaje mi się, że jest fajny i, i długo mi posłuży, bo jak na razie jestem z niego na maksa zadowolona. Kolejna rzecz, jaką sobie zamówiłam z Typo, to jest taka dość mała buteleczka na ciepłe napoje, trzysta pięćdziesiąt mililitrów, z takim fajnym uchwytem w pięknym musztardowym kolorze.
I no co, na ciepłe napoje. Ja mam jedną um, butelkę, znaczy nawet nie butelkę, mam jeden kubek termiczny z, ze Starbucksa. Będę go musiała niedługo wymienić, bo on już niestety um, jest stary. Zresztą jak obejrzycie, co dostałyśmy na święta z Julką chyba sprzed czterech lat? Jak jestem w czerwonej bluzie, to w-, wydaje mi się, że w tamtym roku z Julką dostałyśmy, bo dostałyśmy takie same. Tamten jeszcze cały czas mam, ale nie mam żadnej buteleczki. Kupię sobie mm, pewnie za jakiś czas ze Starbucksa nowy, nowy kubek, bo ja uwielbiam od nich kubki, ale z, kupiłam sobie coś takiego. Kupiłam też sobie opakowanie na AirPodsy. Szukałam takiego, który się, który się zawiesza. E, kupiłam, co śmieszne, też jedno z AliExpress, ale nie wiem, czy ono mi przyszło. Będę otwierać dzisiaj też paczki, to zobaczymy, natomiast ono mi już idzie trzy miesiące, więc trochę straciłam nadzieję. E, ale tak, to jest takie zamykane, można je przyczepić do torebki, do kluczy, no gdziekolwiek. Bardzo mi się spodobało, no i to jest taka totalnie, totalnie praktyczna rzecz. I trzy ostatnie rzeczy. Kupiłam sobie, słuchajcie, kalendarz z przyjaciół i on wygląda tak, on jest stojący, dlatego tutaj jest taka przerwa, bo on tutaj stał, ale go teraz zdjęłam. I on ma z jednej strony właśnie grafiki, a z drugiej strony ma um, normalny kalendarz, także tutaj jest P W A, P W A, P W A, czyli jedna z moich ulubionych scen. Dwie ostatnie rzeczy to są zeszyty. Sporo zeszytów też kończę, ja używam zeszyty non-stop codziennie, e, także mogą poczekać, a były w naprawdę bardzo fajnej cenie i były bardzo fajne jakościowo. E, tutaj jest zeszyt, którego bardzo dużo długo szukałam i on normalnie, słuchajcie, kosztował trzy pięćdziesiąt, ja go kupiłam chyba za funta. Mm, heck yes, you got this thing. I on, e, coś co mi się bardzo spodobało, że on ma tutaj takie przegródki, ale to nie są zwykłe przegródki, tylko są, słuchajcie, przegródki z kieszonkami. I właśnie było mi coś takiego bardzo potrzebne, także cieszę się, że ten zeszyt udało mi się dostać i to jeszcze w takiej fajnej cenie. I kupiłam też taki mały A sześć i on jest, słuchajcie, taki piękny, tutaj ma czarną końcówkę i on jest w kropki. Jestem strasznie smutna, bo zgubiłam gdzieś karteczkę od Pam, a ona była w jamniczki. Dostałam od niej też ogromną torbę Reese's, których jeszcze trochę mam, jeszcze trochę mi zostało, ale one stoją tam, nie chciało, nie chciało mi się już ich brać. Dostałam też piękną bombeczkę z kubkiem z przyjaciół Central Perk. Mm, więc o, proszę bardzo. Przepiękna, przepiękna. Dostałam od Pam bombę do kąpieli Friends z Revolution Marshmallow Fizzer Bath. E, także ostatnim prezencikiem od Pamci jest ten przepiękny, przepiękny świąteczny talerz z jamniczkiem z koroną i tutaj też jest Dash Hunt Through the Snow. Także to jest czat milligreen kropka com, jeśli ktoś chciałby zerknąć. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Nie pamiętam, czy to dostałam od e, mojej cioci, e, wujka i kuzynów e, w paczce, czy to dostałam od Pineapple Bear Fruits Hair Mask and Cap. Bartusie, jeśli dostałam od ciebie i od Wojtka, to bardzo przepraszam, ale nie pamiętam, naprawdę. O nie, tutaj jest otwarte.
O nie! Coś, co wiem, że jest od mojej cioci, wujka i kuzynów. Dostałam taką śmieszną, fajną koszuleczkę z, ze Snoopym. Nie. Snoopy? Chyba tak, ze Snoopym. Keep it clean, keep it green. Więc dostałam coś takiego. Dostałam skarpetki świąteczne z bałwankami, z bałwankami. I dostałam też od nich delicje. Od Grzesia dostałam na pewno fasolki wszystkich smaków z Harry'ego Pottera. I od Grzesia dostałam też olbrzymią paczkę M and M'sów z migdałami w środku. Dostałam w ogóle takie amerykańskie słodycze. Dostałam też Cinnamon and Brown Sugar Pop Tart oraz Milky Way Rich Dark Chocolate Golden Caramel Vanilla Nougat. Także ja uwielbiam, e, uwielbiam słodycze z państw, w których nie byłam. Od Marty i od Wojtka dostałam taki czat, koszulkę różową z przyjaciół, z jedną z moich ulubionych scen, again, i z e, jedną z moich ulubionych sytuacji, jeśli chodzi o Chandlera. Um, natomiast ten Ross i Chandler tutaj, no to jest po prostu sztos. E, ona jest skąd? Z Reserved, jeśli ktoś kogoś by interesowało. Bardzo mi się podoba, no jestem zakochana w niej. Dalej dostałam też, słuchajcie, gąbeczkę z Real Techniques by Sam and Nick Full Powder Makeup, czyli to jest gąbeczka do pudrów. Także na pewno przetestuję ją niedługo w filmiku. Od mamy i od Maćka dostałam z firmy Glove takie ściereczki do demakijażu z mikrofibry. Wie, one mają taki fajny sznureczek i właśnie przychodzą tutaj w tym, w tym opakowaniu, w którym możecie je też prać. Także bardzo się cieszę jeszcze, jak widzicie, no nie próbowałam ich barszcz, bo paczka miała przyjść przed świętami, nie przyszła, ale teraz mam dwa barszcze czerwone do zjedzenia. Trzy grześki bez czekolady, czyli moje ulubione grześki. Także bardzo się cieszę. Figurki o smaku karmelowym te z Goplany w czekoladzie. Od Marty na przetestowanie peeling naturalny enzymatyczny. Od Marty mamy dostałam dwie książki. Dostałam Katarzyna Nosowska, Powrót z Bambuko. Bardzo się cieszę, bo bardzo Katarzynę Nosowską e, lubię, także nie mogę się doczekać, aż to przeczytam. Oraz Kot nie teraz, czyli typowy kot, jak wytrzymać z ludźmi. <laughs> Bardzo mnie to rozśmieszyło, bo to jest idealne dla mnie na chwilę obecną. Także też nie mogę się doczytać, e, doczytać, nie mogę się doczekać, aż przeczytam. Także super, bardzo się cieszę. Od Marty i od Wojtka dostałam też fartuszek, słuchajcie. I to jest fartuszek personalizowany z przyjaciół. Klaudia. No po prostu, jak ja to zobaczyłam, bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Dostałam od Marty i od Wojtka herbatkę. Christmas Tea Box Almond and Orange, Pine Green, Favorite Green uh, Tea with Fruit Tea Blend i Cinnamon and Creme Brulee. Więc to będzie na przyszły rok e, idealne. Poczeka na święta. Zobaczcie.
Pokażę, dostałam od Agi i od Rafała. Dostałam kulę taką do kąpieli. Pięknie pachnie. Dostałam Zaflorę, bo Aga wie, jak bardzo lubię Zaflorę. Jej ulubioną gąbeczkę z AliExpress to jest I'm Magic Pro Professional Cosmetics. Aga mówi, że jest przecudna. Dostałam coś, co no pachnie tak, że ja na pewno sobie kupię większe opakowanie tego. To jest Joe Loves Lock Fire. Boże, jak to pachnie. Jak to... To tak pachnie. To tak pachnie, że aż sobie tu postawię, bo jak tą wypalę, to zaraz ta pójdzie w ruch. Dostałam też Harry Potter pocztówki do kolorowania. Kolorujecie i macie pocztówki z drugiej strony, także czad. No i dostałam dwa ostatnie prezenty, ale to są chyba moje ulubione. Dostałam taki piękny zeszyt z Harry'ego Pottera, z Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. E, I do tego była różdżka, ale nie byle jaka różdżka. Długopis. <laughs> Ostatnia rzecz od Agi i od Rafiego to była taka główna rzecz świąteczno-urodzinowa, to jest Harry Potter Potion Challenge Game i już ją, w nią graliśmy i była naprawdę, naprawdę fajna. Um, to jest taka planszówka, ja kocham planszówki. Jak lubicie Harry'ego Pottera, to naprawdę polecam się nią zainteresować, bo jest super. Dwa e, ostatnie prezenty są e, prezenty od mojej mamy i od Maćka, takie główne. E, Pandora dostałam taką zawieszkę, dostałyśmy z Julką takie same zawieszki, e, to jest e, psia łapa. Mam, słuchajcie, problem, ponieważ em, dostałam od dziadka kasę na święta, tak? Żeby sobie coś kupić. Ja, słuchajcie, za cholery nie mogę sobie przypomnieć, co ja od sobie kupiłam od niego. Zero. Nie pamiętam. Od mojego dziadka dostałam kasę, którą sama wydałam i no. Nie pamiętam, co kupiłam. Jej. Takim głównym moim świątecznym prezentem jest torebka. Jest to torebka personalizowana, to jest moje imię. To jest torebka z Corrado, z mm, kolaboracji Karoliny, stylizację właśnie z tą firmą. I ja jak zobaczyłam tą torebkę, to po prostu za nie mówiłam. To jest idealna torebka dla mnie, ona ma miejsce na laptopa, ma dwie osobne przegródki, ma miejsce, słuchajcie, na telefon, na długopisy. No jest, po pierwsze wykonanie jest cudowne, ja się nie spodziewałam aż takiej jakości. Tutaj ma taką fajną, małą tą na klucze, także idealnie, bo ja uwielbiam takie rzeczy. I to jest naprawdę wykonanie czad. I ja, słuchajcie, nie sądziłam, że aż tak się w tej torebce zakochałam, ale bardzo, bardzo ją polecam. Naprawdę jest warta swojej ceny. Więc tak, to jest taki główny prezent, który dostałam. To jest, słuchajcie, wszystko, także dajcie mi koniecznie, koniecznie znać na dole w komentarzach, co wyście dostali. Jestem zawsze bardzo ciekawa, bardzo lubię zawsze słuchać właśnie, co wyście dostali na święta. I co, ja dziękuję, że mnie tutaj e, słuchaliście przez tyle czasu. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, to panie, pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić kciuka w górę i jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście, to zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco z filmikami. Ja dziękuję bardzo za oglądanie i widzę się z wami w następnym filmiku. Pa!